Debaty mamy i taty. Dzień dobry, moim gościem jest dzisiaj pan Piotr Janowicz, coach i pedagog. Witam.
Dzień dobry.
Panie Piotrze, czy młodzi ludzie, żeby osiągnąć szczęście, potrzebują dwa razy większego mieszkania, domu, pokoju, nowego smartfona, a może jeszcze zupełnie czegoś innego, pieska, pluszaka? Co pan sądzi, jakie są marzenia i pragnienia młodych ludzi?
Ja takie pytanie stawiam bardzo często młodym ludziom. Ostatnio nawet w liceum miałem taką okazję pracować z całą klasą i mówię, to wykorzystam właśnie ten temat o marzeniach. Jedna dziewczyna zgłosiła się i powiedziała, że ona nie ma żadnych marzeń. Zadałem jej pytanie, czy w twoim życiu pojawiają się pytania o sens życia? A ona mówi tak. I zadałem jej trzecie pytanie, czy pojawiają się pytania o tym, że to życie nie ma sensu. A ona mówi bardzo często. Dlaczego o tym mówię w kontekście marzeń? Bo właśnie marzenia mamy po to, aby one wygenerowały w nas poczucie radości i celu i sensu życia. Jeżeli ktoś nie ma marzeń, tak jak ta młoda dziewczyna, która mówiła, że ona nie ma w sobie marzeń, to w to miejsce pojawi się właśnie smutek i pojawi się takie zniechęcenie, ale też się pojawi bezsens. Dlaczego nie pojawiają się marzenia w waszym życiu bardzo często? No i padła odpowiedź, że ktoś na przykład powiedział mi, że to nie jest dla mnie. Ktoś mi to marzenie odebrał. Albo ktoś powiedział mi, że jestem zbyt naiwna.
Oj, to jest takie podcinanie skrzydeł, zanim jeszcze one wyrosną chyba już tak na serio do lotu.
Kiedy spotykam się z dziećmi w szkole podstawowej, to tam, jak pytam ich o marzenia, to jest zupełnie odwrotnie. Tam jest las rąk i wszystkie dzieci chcą powiedzieć, jakie mają marzenie. I wystarczy przejechać się, bo ta druga szkoła liceum jest oddalona o dziesięć minut drogi i jest inna rzeczywistość. Te pięć lat różnicy i co te marzenia nie tylko nawet wyparowały, ale w to miejsce przyszła pustka. Bardzo często właśnie młody człowiek rezygnuje ze swoich marzeń, bo uważa, że tego nie osiągnie, albo widzi, że to jest zbyt trudne.
Nie widzi, nie widzi w tym momencie i odcina się od tego, co marzenie niesie. Czyli to, co wcześniej powiedziałem, że generuje tyle, tyle pozytywnych rzeczy.
A tymczasem marzenia też wiążą się z naszym pragnieniem osiągnięcia pewnego spełnienia też życiowego, zawodowego, tak mi się wydaje. I czasami to nie musi być tak, że my nasze marzenia wszystkie spełnimy w stu procentach, prawda? Czy to się da młodym ludziom jakoś opowiedzieć?
Tak, da się opowiedzieć. To kolejna taka moja historia z, z pracy już coachingowej. Spotkałem się, przyszła na coaching kobieta lat trzydzieści. Jej marzeniem zawsze było to, żeby zostać lekarzem. Nie dostała się na studia dwa razy. Zrozumiała, że, że no, no nigdy już tym lekarzem nie będzie, bo już zrezygnowała z, z, ze starania się dalej o, o to, żeby być, być tym lekarzem. Skończyła inne studia, zarządzanie, marketing i zaczęła pracować w firmie. Po co przyszła na coaching? Przyszła na coaching, bo czuje, że to nie jest to jej miejsce. Jest wypalona. Dlaczego akurat chciałaś zostać lekarzem? Bo chciałam pomagać innym. Bo, bo jestem osobą empatyczną. Bo zawsze cieszyło mnie to, jak ludzie cieszą się z mojej pomocy. I wyszła jej nieprawdopodobna e, wartość, która poszerzyła jej możliwość zrealizowania tego marzenia, które sobie już odhaczyła. Przyszła e, do mnie z, z taką myślą, żeby zmienić pracę. Ja mówię, a może poszukaj w tej pracy miejsca do realizacji tych wartości, tego marzenia. Może tam, nie, ja w korporacji pracuję, gdzie tam wolontariat, gdzie, no to jest niemożliwe. Proszę sobie wyobrazić, że e, przyszła ona <clears throat> na kolejne spotkanie i mówi, to jest coś nieprawdopodobnego. Na skrzynce mojej mailowej dla wszystkich e, osób wysłanych przez szefa e, była propozycja stworzenia wizerunkowego wolontariatu, bo firma chciała się dobrze pokazać wizerunkowo, e, żeby, czy ktoś jest w stanie w ogóle coś, coś takiego tworzyć. Ona mówi, to było dla mnie. Poszła od razu do szefa, złożyła propozycję, że to jest, zawsze było jej marzeniem, żeby pomagać i zmieniła swoje, swoje, swoje stanowisko, nie zmieniła pracy, jest szczęśliwa, bo realizuje to swoje marzenie. Niekoniecznie bycia lekarzem, ale za tym byciem lekarzem właśnie było, była, była ta chęć pomocy właśnie drugiemu człowiekowi. I my czasami właśnie bardzo mocno uczepimy się czegoś, jakiegoś swojego marzenia, nie, po, nie wejdziemy głębiej, co za tym marzeniem stoi.
Co, dlaczego akurat to, a nie coś innego? No przecież, nie wiem, jest milion innych zawodów, które mogła, mogła wybrać. Ona wybrała bycie lekarzem, czyli co? Czyli dlaczego taki wybór? I jak pracowałem właśnie z młodzieżą, opowiedziałem im tą historię, to nagle oni poczuli, że oni też tak mogą. No przecież to nie jest tak, że jeżeli się nie dostanę na studia, te moje wymarzone, warto zapytać, co za tym marzeniem stoi. Dlaczego akurat wybieram to? No i wzięli kartkę, wzięli długopis, każdy z nich, i napisał to swoje marzenie i miał zastanowić się, dlaczego akurat to, a nie coś innego.
Też to wszystko jest, myślę, bardzo interesujące w takim kontekście uczenia się przez całe życie. Dlatego, że przecież to nie jest powiedziane, że kto mając lat dwadzieścia trzy wybiera zawód kucharza, to po dziesięciu latach nie będzie zupełnie kimś innym. <laughs> Znam osobę, która jest dla mnie autorytetem, która mówi, że osiem razy w życiu zmienia w ogóle kształt swojego biznesu. Przeróżnymi tematami się ta osoba borykała, zajmowała i praktycznie przy realizacji każdego była szczęśliwa. <laughs> Więc tak sobie wyobrażam, że właśnie mówienie o tym, o tych marzeniach, o pragnieniach jest o tyle ważne, że nie warto słuchać jakiegoś jednego głosu, który, który może przekreślić wszystko, bo się okazuje, że w sercu gdzieś tam na dnie są właśnie takie historie, które właśnie są naszym powołaniem, prawda?
Prawda. I to jest, to jest taka chyba najlepsza propozycja dla każdego z nas, żebyśmy byli w tych marzeniach, wchodzili w rolę dziecka. Bo dziecko nie patrzy dookoła, czy ktoś, komuś się to spodoba, czy nie. Po prostu jest autentyczne. Ja nie zapomnę i bardzo często właśnie wtedy, kiedy stajemy się coraz starsi, oczywiście mamy różne swoje doświadczenia, już wiemy, że wiele rzeczy nie wychodzi i dlatego te nasze marzenia zaczynamy odsuwać. Mówimy, że nie chcemy być po prostu postrzegani jako naiwni. Ja zawsze mam obraz mojego ojca. Na Boże Narodzenie była choinka i ojciec rozkładał kolejkę. Widziałem, widzę cały czas jego twarz, jak on wchodził w, w swoje marzenia, gdzieś stawał się dzieckiem. I czar prysł zawsze, kiedy pojawiała się moja babcia, moja mama i zawsze był komunikat, no ty zachowujesz się jak dziecko. Nie? To jest, to jest właśnie ta, Podaję ten przykład, dlatego że jeżeli ktoś myśli o swoim marzeniu, niech wejdzie w rolę dziecka. Zresztą cudownym przykładem jest tutaj słowa Jezusa, który mówi właśnie do nas w kontekście oczywiście wiary, tak? Ale też możemy to przenieść do marzenia. Bądźcie jak dzieci. Bądźcie jak dzieci, niech wasza wiara będzie tak prosta i tak oczywista jak wiara dziecka.
No więc niech nas nasze marzenia uskrzydlają i niosą do realizacji zadań, które no, mogą nam sprawić wiele radości i szczęścia. Moim gościem był pan Piotr Janowicz, coach, pedagog. Dziękuję za wizytę w studiu. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Debaty Mamy i Taty dwa tysiące dwadzieścia dwa. Kampania edukacyjno-promocyjna na rzecz odpowiedzialnego rodzicielstwa. Audycja zrealizowana przez Instytut Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Projekt współfinansowany ze środków Wojewody Wielkopolskiego.